piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku to data zwana potocznie Czarnym Czwartkiem. W Czarny Czwartek kurs franka w jednej chwili wręcz poszybował dwukrotnie w górę do pięciu złotych, co spowodowało oczywiście ogromne zaniepokojenie wśród frankowiczów, dlatego że nagle ich rata zwiększyła się w dosyć istotny sposób, no nie wspominając już o tym, że zaczęli mieć obawy co do możliwości w ogóle spłaty tego kredytu, dlatego że saldo kredytu dosyć istotnie również wzrosło. I to wszystko działo się właśnie tego jednego dnia. Po Czarnym Czwartku kolejne miesiące to istny koszmar dla frankowiczów. Przede wszystkim dlatego, że nie wiedzieli tak naprawdę, jak mogą sobie poradzić z tym problemem. Przypomnę, że w tamtym czasie banki absolutnie co do dziś nie były zainteresowane jakąkolwiek pomocą, wręcz odwrotnie, zwiększyły swoje działania windykacyjne przeciwko osobom, które z dnia na dzień straciły możliwość regulowania rat.
Dziesięć lat życia bez kredytu. Dekada wolności.